Także witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych w Zachodniopomorskim Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Wymienię całą nazwę: Oddział Zamiejscowy w Myśliborzu, na otwarciu wystawy naszej Myśliborzanki Małgorzaty Matysiak. Wystawę zatytułowała Nie tylko kobiety. Ale uwierzcie mi, kobiety tu są górą i nie ma innej opcji. Wszędzie się doszukacie kobiet. Jesteśmy tu na dole, jest wszystko zasłonięte i bardzo dobrze, więc jest niespodzianka. Patrzyłam, obserwowałam, jak żeśmy rozpoczynali tą wystawę tutaj, że tak powiem, organizować. Z ilu materiałów ona korzysta? Z bardzo wielu. O technikach już się nie będę wypowiadać, bo się na ten temat nie znam. Jestem trochę laikiem, więc materiały są przeróżne, ale na dole dominuje drewno. Ale nie takie drewno, jak myślicie, ze stolarni czy skądś. To jest drewno znalezione na spacerze, jakiś stary, dajmy na to, zawias, którego ledwo się deski trzymają, ale biedne się trzymają, bo tak wierzą, że dostaną drugie życie.
Na złomie, dodam.
I Gosia je znalazła, dostały drugie życie. Uświetniła, ozłociła je przepięknie, także zaraz zaczniecie oglądać. Kora znaleziona, nie wpadłabym na taki pomysł. Jakiś pieniek przecięty, jakieś drewno już lekko spróchniałe, kopnięte. Wszystko ma tutaj drugie życie. Za chwilę będziecie tego świadkami. Wiem, że część z Państwa już tę pracę gdzieś oglądała, ale inaczej ogląda się w prywatnym domu, a inaczej ogląda się na takich salach, do jakich za chwilę pójdziecie.
No co poza tym? Pracuję, widzę, że i w gipsie, i w glinie, na papierze mache, w tkaninie utwardzonej, chociaż nie do końca wiem, co to znaczy, akrylem, olejem. Przede wszystkim liczy się tu jej pasja. Pasja, pasja i jeszcze raz pasja. I co sobie życzyć, żebyśmy wszyscy taką pasję mieli w tym, co my robimy. Bo jeżeli coś się robi z pasją, to się robi naprawdę dobrze i ma się z tego zadowolenie. Tak jak widzę, jakie zadowolenie ma ona. Ona może zapomnieć o jedzeniu, ale jej kochany mąż niestety przyniesie, da i dlatego możemy ją tu gościć taką właśnie uświetnioną.
Prawda? Nie, mąż nie zapomina.
Chciałabym też powiedzieć, że w czasie tej wystawy uświetniać nam będzie zwiedzanie utwory z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Myśliborzu pod dyrekcją pani Agaty Myszak, a tutaj przyprowadziła te dzieci, uczniów, pani Karolina Bizon. Następnie witam bardzo serdecznie telewizję myśliborską, która nam uświetni tu, utrwali i zapewne szersza rzesza zobaczy to wszystko. Także dziękujemy pani Lidziu.
Dziękujemy.
Witam też panią.
Tu jest chyba.
Tu jest panią, małżonkę burmistrza, zapewne przyszła w jego imieniu i w imieniu swoim, zajęty pan burmistrz, ale mimo, że uświetniła też naszą, nie omieszkałabym, także jest mi bardzo miło.
Nie omieszkałabym.
Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest was tu tak dużo, że mam oczopląs i nie wiem, w którą stronę patrzeć. Proszę Gosiu, mów, chwal się, masz okazję, masz audytorium.
To znaczy,
Proszę bardzo.
ja bardzo Państwu dziękuję, że zechcieliście zajrzeć do mojego świata i właściwie tu jesteśmy właśnie w takiej sali, gdzie pokazałam stare rzeczy, z których można coś zrobić, więc jeżeli macie ochotę coś wyrzucić, to ja zapraszam do siebie, nie wyrzucajcie, bo ja coś z tego zrobię. Tam dalej, jak już Basia powiedziała, będą różne techniki malarskie, więc olej, akryl, będą też prace papier mache i utwardzane tkaniny. I cóż, więcej nie... Basiu, ja tobie bardzo dziękuję przede wszystkim, bo zapomniałam.
Spokojnie, mi podziękuję.
Nie, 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 ja bardzo Basi dziękuję, bo gdyby nie ona, to to by się nie stało. I pani Bogusi, która mi naprawdę pomogła w tym wszystkim, bo gdzieś pani Bogusia jest.
No, pani Bogusia, tak, ona tutaj w tym organizowaniu, bo my dwie, jak
Jest Bogusiu, dziękuję bardzo, bo
zaczęłyśmy się zastanawiać, jeszcze wejdę w słowo, no to żeśmy dyskutowali nad każdym po pół godziny, a przyszła pani Bogusia, która jest poprawna, nie ma dyskusji, tu ma wisieć i poszłyśmy dalej.
rozwiązała problem.
Tym sposobem żeśmy to zorganizowały, bo podejrzewam, że jeszcze byśmy wieszały.
Tak. Także bardzo dziękuję Basi, bo gdyby nie ona, to mnie by tutaj nie było, bo ja dojrzewałam kilkanaście lat do tego. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście i zapraszam do oglądania i miłego wieczoru, bo te prace powiedzą o mnie więcej niż ja bym sama zrobiła to, także to jest moja przyjaciółka, która chodzi ze mną od stodoły do stodoły.
I nosi.
Chodzimy Chodzimy po lesie i zbieramy złom, więc bardzo dziękuję, Olu.
I kołki.
Tak, to my ci dziękujemy za to, że jesteś i że dajesz nam tyle piękna. A to składamy u twoich stóp.
Nie, tak.
Tak, u twoich stóp.
O, tu.
Gosiu, to od rodziny i przyjaciół.
I przyjaciół.
Dziękuję, no w ogóle
Brawo!
jestem wzruszona. No i zapraszam do...
Masz tu całą rodzinę, masz tu wszystkich przyjaciół.
Chciałam zaznaczyć, że tu jest mój tato, jest babunia.
Jest
I teraz ty powiedz.
babunia. I jest Ola, jest Igor. I wszystko, co można na ten temat powiedzieć.
Nie mieli okazji zobaczyć to, co robię, bo tato już był chory, jak ja zaczynałam, więc chociaż w ten sposób.
Rączka.
A tu jest wszystko to, co robię. Tak, to są, bo ty nie widziałeś wszystkiego, nie? No właśnie, to są...